Cześć, witam w kolejnym odcinku e, kursu JavaScript. Tym razem powiem Wam o funkcjach, ale nie spodziewajcie się, że powiem jakieś wyjątkowo e, zaawansowane sprawy, ponieważ na razie jesteśmy w, kur- w kursie dla początkujących, dlatego po prostu powiem, co to w ogóle jest funkcja, a e, następnie później w przyszłości przejdziemy do e, programowania funkcjonalnego i do różnych takich ciekawych zastosowań, jakie możemy za pomocą JavaScript osiągnąć, korzystać. Także przejdźmy może do samego początku, czyli po prostu co to jest funkcja. Stworzę plik jakiś, w którym będziemy pracować. O, no, tak. Byśmy chcieli stworzyć funkcję. No dobra, ale co to jest funkcja? Otóż jeżeli, jeżeli sumiennie zrobiliście zadanie domowe z poprzedniego odcinka, to zauważyliście, że tego kodu zaczęło trochę być. No dobra, i teraz co zrobić? Kiedy kodu robi się coraz więcej. Może zwróciliście nawet uwagę, że niektóre fragmenty kodu się powtarzały. Otóż funkcje są to tak jakby takie czarne skrzynki. Tworzę sobie funkcję, na przykład, nie wiem, funkcję znajdź miejsce zerowe. I ja bym chciał wykonać po prostu ją, powiedzieć, znajdź miejsce zerowe i mnie to nie obchodzi jak. Z punktu widzenia końcowego użytkownika ja bym chciał, żeby ta funkcja znajdź miejsce zerowe wykonała się jakoś, nie wiem jak, i dała mi to miejsce zerowe. Czyli w pewnym sensie byłaby taką czarną skrzynką. I teraz pomysł stojący za funkcjami jest taki, aby tworzyć takie czarne skrzynki, które mają jakąś tam sensowną nazwę, która coś, yy, która coś robi. Czyli na przykład moglibyśmy sobie stworzyć funkcję, nie wiem, dodaj, nie? I ona by dodawała dwie liczby, A i B. I ona i zwracałaby, coś by zwracała. Zwróćcie uwagę najpierw na składnię. Otóż korzystam ze słowa kluczowego function, które oznacza po prostu funkcję. Następnie daję jej nazwę tej funkcji i w nawiasie określam, jakie ma argumenty. Zaraz pokażę, na czym polega korzystanie z takich argumentów. I nawias klamrowy otwierający nam pewien, pewną przestrzeń. Następnie korzystam ze słowa kluczowego return, zwróć, i co ma ta funkcja zwrócić. Jeżeli chciałbym wykorzystać tę funkcję, stworzę sobie zmienną c, w, która, w której to będzie wynik funkcji dodaj uruchomionej dla argumentu pięć oraz trzy. I teraz, teraz jak uruchomimy to, Ten kawałek, ten kawałek kodu. Mhm. Za pomocą funkcji node, funkcji programu node. A, oczywiście warto byłoby wyświetlić na ekran jeszcze to, co tutaj się dzieje. Czyli tak, wyświetlimy na, na ekran. Ponownie i zwróćcie uwagę, że wynikiem jest osiem. Czyli, czyli tak, podsumujmy. Wykonałem jakiś kawałek kodu, wykonałem, wyko- napisałem mu, powiedzmy, że nie wiem, co tutaj jest napisane, po prostu nie wiem, nie patrzę na to, bo nie muszę wiedzieć. Powiedzmy, że nawet to jest w innym pliku. Nie jest, nie jest to istotne. Chciałbym po prostu do C przypisać wynik działania tej funkcji. Oczywiście tutaj mamy bardzo trywialną funkcję, która no, robi rzeczy, no, które <laughs> dużo prościej byłoby po prostu dodać te dwie liczby, pięć plus trzy. Chcę Wam pokazać prędzej koncepcję. Koncepcję. Po co się w ogóle coś takiego stosuje i jak z tego korzystać. Także to jest pewna, pe-, pewne zastosowanie. Zwróćcie uwagę, że tutaj mogę sobie dawać ile argumentów tylko chcę. Czyli mógłbym dodać tutaj C, D, E, nie? I potem, potem zmienić tą funkcję tak, aby dodawała wszystkie te liczby. No i tutaj dwa C, D, E powiedzmy. I zobaczmy, jaki jest wynik. Comment not found, oczywiście, bo ja bym chciał to wykonać. O właśnie. I mamy akurat wyszło szesnaście. Ok. W JavaScript jest coś bardzo fajnego zrobionego. Otóż taka funkcja jest po prostu zmienną. Także zwróćcie uwagę, co ja teraz, co ja teraz zrobię. Otóż do zmiennej f przypiszę, przypiszę funkcję, a może nawet weźmy tak, do funkcji kwadrat, do zmiennej kwadrat przypiszę funkcję podnoszącą x do kwadratu. I sprawdźmy, co, co się, co się stanie, jak wyświetlę wynik funkcji dwa do kwadratu. Czyli mamy czternaście. Może nawet dopiszmy tutaj, co się dzieje. dwa do kwadratu. O, to byśmy chcieli. Tak, dwa do kwadratu, dwukropek cztery. Czyli zgadza się. Widzicie, że ta różni-, różnica polega na tym, że do zmiennej o nazwie kwadrat przypisałem po prostu funkcję. Wa-, warto, myślę, zauważyć, jaki jest typ tej funkcji. Ty-, typ z tej zmiennej. Typ zmiennej kwadrat to... I sprawdźmy. Type of, jak już pamiętacie z poprzednich odcinków, zwraca nam typ.
Tak, typ zmiennej kwadrat to function. I to jest bardzo ciekawe. Jeżeli sobie uruchomimy, może, może gdzieś tutaj uruchomimy sobie node'a, dość, dość mały, dość małe, to sprawdź, pokażę Wam, o co mi chodzi. Type of, type of func-, function jest function. Jeszcze jedną rzecz, którą można byłoby pokazać, to jest sprawdzenie, czy function jest instancją. O, coś, coś, coś jeszcze raz, chwila. Czy function to, to jest instancja funkcji? Tak, zgadza się. Otóż klasa function jest jakby jest klasą dla wszystkich function. Yy, ok. To jest taka mała dygresja. Także podsumujmy. Możemy definiować funkcję na dwa sposoby. Poprzez robienie takiej formy function, nazwa funkcji, argumenty, no i blok kodu, yy, lub poprzez przypisanie tak zwanej funkcji anonimowej. Anonimowej, a to dlatego, że ona nie ma nazwy. Zwróćcie uwagę, że tutaj nie podaję jej nazwy, tylko przypisuję ją do zmiennej kwadrat. E, tak, także mamy takie dwie możliwości. Chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną, jedną sprawę. Jedną, jedną rzecz, którą warto wiedzieć o funkcjach, tak przynajmniej, żeby znać podstawową, podstawowe jak, jak korzystać. Spróbujmy napisać funkcję, która będzie dodaj co, wszystko. Czyli funkcję, która, której nie podam żadnych argumentów, która sama będzie czytała, jakie argumenty ktoś podał i będzie zwracała wynik. Czyli na przykład, jeżeli zrobię wynik yy, równe dodaj wszystko i zrobię jeden, cztery, pięćdziesiąt sześć, dwa, dziewięć, o, to ona powinna mi dać w wyniku wynik yy, dodawania wszystkich dla tych, tych liczb. Czyli wynik jest wynik. Sprawdźmy, czy to działa. Znaczy, czy to działa? No, na razie nie działa. Jakby to napisać? Otóż to, co chcę Wam pokazać w tym, w tym przykładzie, to jest właściwie jak się dobrać do argumentów funkcji, jeżeli ja ich nie zadeklarowałem. Otóż w JavaScriptie nie muszę deklarować argumentów funkcji. Mam je wszystkie zawsze w zmiennej arguments. I zwróćcie uwagę, że one dokładnie tu siedzą. Jest to, he, jest to specjalny obiekt, który imituje nam y, tablicę. Po prostu on imituje nam tablicę. Y, także tutaj, tutaj to siedzi. Y, zresztą zobaczcie, że powinien mieć O, powinien mieć zmienną length, długość, która to wynosi pięć, ponieważ podałem pięć liczb. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeżeli pamiętacie z poprzedniego odcinka, jak to wykonać, podejrzewam, że już się podejrze-, że już podejrzewacie, już macie pomysł, jak to zrobić, także jednak, jednak zróbmy. Czyli tu będzie powiedzmy wynik, albo weźmy tak, suma równa zero. Jeszcze przyda nam się zmienna jakaś iterująca, to wszystko i zróbmy for i równego zero i mniejszego od arguments length, wykonaj, e, suma, dodaj to, co siedzi w danym argumencie od zmiennej i. A następnie zastosujemy po prostu return suma, zwróć sumę. E, I sprawdźmy, czy to, czy to działa. Wynik równa się siedemdziesiąt trzy, także zadziałało bez żadnych problemów. Zwróćcie uwagę, że dzięki temu mam sobie jakąś swoją funkcję, która wy-, wykonuje pewien kawałek kodu i jeżeli bym chciał znowu dodać, e, wszystkie jakieś tam liczby, e, nie muszę jej ponownie jakby pisać tego całego kodu, tylko mogę po prostu wykorzystać sobie, e, moją funkcję, czyli dwa plus trzy plus cztery plus pięć to jest równe, dodaj wszystko, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pięć, tyle. Równa się, no tutaj zapomniałem znaku, równa się, ale równa się czternaście. O, skasowało mi się, ale może i dobrze. E, dobra, ta, także w ten sposób, w ten sposób wygląda sprawa, e, funkcji. E, nie będziemy wchodzić na razie głębiej, wchodzimy, będziemy wchodzić kiedy indziej głębiej. Na razie powinno to wystarczyć. E, dobrze, jakbyście sami sobie napisali jakąś tam funkcję, zanim przejdziemy do kolejnych, już trudniejszych spraw. W następnym odcinku, e, pokażę, jak tworzyć obiekty, może inaczej, jak tworzyć obiekty już wiecie, ale jak tworzyć klasy obiektów. Jeżeli rzecz wydaje się dziwna, nie przejmuj się, wszystko wyjaśnię w miarę, e, prosty sposób. E, Opanuj ten, ten materiał, który dzisiaj pokazałem. Spróbuj napisać sobie jakąś funkcję, użyć ją parę razy i zobaczyć, że rzeczywiście jest to rzecz przydatna. Taką funkcję później, zestaw takich funkcji, wiele takich funkcji możemy wyrzucić do osobnego pliku i mieć swoją bibliotekę. Tak się właśnie robi biblioteki. Jak już, y, pewnie zauważyliście, <clears throat> console log jest pewnego rodzaju funkcją, która coś wykonuje. Y, log i log jest funkcją, która znajduje się w obiekcie console. Y, I dokładnie w ten sposób to, to działa. Na przykład korzystaliśmy z funkcji math random.
Czyli random jest funkcją, która jest wpisana w obiekt math. Tak mniej więcej to wygląda. Na tym tak się programuje. To są takie najmniejsze bloki kodu, najmniejsze bloki, najmniejsze czarne skrzynki, które możemy sobie wyobrazić. To są właśnie e, funkcje. No, zanim jeszcze przejdę do klas, muszę powiedzieć o, e, o zasięgu zmiennych. Ale także kolejny odcinek będzie o zasięgu zmiennych, a następny będzie dopiero o klasach. Także to tyle. Do zobaczenia. A, nie zapomnij subskrybować, jeżeli Ci się podobało, i nie zapomnij dać mi lajka. Dobra, to tyle. Cześć.